Witajcie. Dzisiejszy odcinek powinienem zacząć od słów, że karma to bardzo wredna zawodniczka i trzeba uważać, jakie słowa się popełnia i co się mówi, ponieważ te słowa potrafią się później przeciwko nam odwrócić. Ponieważ, jak dobrze pamiętacie, przez dłuższy czas byłem hejterem jednego z naszych ciągników, który mi się bardzo nie podobał i którym bardzo nie lubiałem jeździć. Tymczasem wychodzi na to, że zostałem operatorem tego ciągnika, także niezłe jaja się dzieją, więc jak możecie zobaczyć, przesiadka na Axiona, ponieważ zwolnił się Mike i trzeba było to miejsce w jakiś sposób wypełnić. I stało się tak, że ja zostałem wytypowany do zostania operatorem właśnie tej oto maszyny. Nie wiadomo na jak długo. Na pewno na bieżące uprawy i siew rzepaku, więc najbliższe odcinki będziecie mogli oglądać właśnie z tejże perspektywy. Witam Was właśnie dzisiaj. Mamy czwartek, 23 lipca i to jest właśnie ten dzień, kiedy zaczynamy uprawy. Tyle, że ja na ten moment będę się skupiał na wyrównywaniu ścieżek, a reszta będzie chyba uprawiana z tym 12-metrowym agregatem naszym, ponieważ jest twardo. Chociaż okazuje się, że nie jest aż tak twardo, jak żeśmy się spodziewali. Tak więc no, po negocjacjach i prośbach nie miałem wyjścia i musiałem się zgodzić, więc wychodzi na to, że ten traktor wychodzi teraz na mój stan, będzie na moim stanie. Ja będę go użytkował. Musiałem go trochę ogarnąć, spędziłem 2 dni na sprzątaniu kabiny, dawno nie widziałem aż tak uwalonego ciągnika w środku, tak jak ten Claas właśnie. Ale ogarnąłem go trochę z grubsza, wygląda to w miarę spoko, udało mi się poodkurzać, poprać tutaj, poczyścić plastiki, były strasznie zawalone. Aż wstyd, żeby tak nowa maszyna, bo to w miarę świeży traktor jest, ponieważ on ma po ile ma? 4 lata? To nie jest wcale stary nie jest wcale stary ciągnik, a zapuszczony był jak cholera jasna. Mike tutaj jeździł dużo z psem, on też nie jakoś specjalnie nie dbał o porządek w tej kabinie, ja troszeczkę ogarnąłem na tyle, ile czas pozwolił, chociaż nadal nie jest idealnie tak, jakbym chciał, ale jeszcze będzie czas, żeby to ogarnąć. Tymczasem właśnie zacząłem, ustawiłem maszynę, Ed był ze mną na polu, ustawiliśmy w miarę głębokość i biorę się za wyrównywanie właśnie ścieżek, miejsc, gdzie wpłynęła woda, tak jak tutaj trzeba będzie się troszeczkę nad tym poskupiać i to porobić. Mam problem z nawigacją, na razie nie mogę jej ustawić, jakiś błąd mi wali, nie wiem dlaczego, nie wiem czym spowodowany.
Ale zobaczymy, na razie w sumie nawigacja nie jest mi aż tak potrzebna. Musieliśmy troszeczkę spłycić, bo się strasznie grzebał. Szło zbyt głęboko. Teraz troszeczkę spłyciliśmy, mam nadzieję, że będzie lepiej. Zobaczymy, co da się zrobić. To jest jeden z pierwszych przejazdów. I tak to będzie wyglądało. Trzeba uważać, co się mówi, bo potem to się może przeciwko nam odwrócić, więc nabijanie się z Claasa skończyło się tym, że w tym Claasie wylądowałem, także trzeba uważać, trzeba przystawić lusterko, żeby nie było mnie widać w odbiciu. Bierzemy się do roboty. Napiszcie komentarz, czy wam się podoba taka opcja, ponieważ teraz raczej w tym ciągniku utknę na dłuższą metę. Jeśli nic nie ulegnie zmianie. Może się będziemy zmieniali po prostu raz na jakiś czas. Może ja pójdę na orkę, jeśli będzie jakaś orka. Ale to na razie jeszcze pieśń przyszłości. Na razie skupiamy się właśnie na tym, co robimy teraz. I ciśniemy z robotą. Jestem na kawałku po rzepaku. Ed ma tutaj jakieś paprony rozsiewać później. Jest mokro na wierzchu, dlatego gąsienice się troszeczkę grzebią. Ślizgają się. Ale ogólnie jakoś to idzie na tej głębokości. Trzeba się będzie przyzwyczaić, muszę pod siebie to siedzenie ustawić, mam z tym największy problem. Ale jakoś sobie poradzę. Nie jest ono zbyt wygodne. To jest dosyć głośno w ciągniku, szczerze powiedziawszy, no ale to też Claasy nigdy nie słynęły z dobrego wyciszenia, jeśli chodzi o kabinę, ale... No cóż, trzeba przestać teraz narzekać, trzeba szukać pozytywów i plusów. Więc jeśli podoba wam się taka opcja, zostawcie oczywiście lajka pod filmem i komentarz. A ja wam będę pokazywał, jak wygląda życie z pozycji operatora ciągnika ClaasAxion 960 TerraTrac. Powiem wam, że nawet zrobienie samych ścieżek to też mozolnie wychodzi na tak dużym polu. Miejscami bywa naprawdę twardo, miejscami trzeba załączyć blokadę. Tak jak właśnie teraz, że ono na skręconych kołach nie działa. Automatycznie się wyłącza. Jest nawet dużo wilgoci, co jest zadziwiające. Nawet menadżer był zdziwiony, jak przyjechał zobaczyć, jak idzie. Mówi, kurczę, faktycznie jest mokro. I w sumie plan był taki, żeby nie robić całych pól właśnie tymi bezorkowcami, a tylko tym uprawowym agregatem, ponieważ jest twardo, ale wychodzi na to, że aż tak twardo nie jest. I nie wiadomo, może zmienią zdanie, może jednak będziemy robili więcej. No i mówi, że będą też się zastanawiali, kiedy zacząć sianie rzepaku, bo to już też może trzeba wykorzystać tą wilgoć, jaka jest teraz, i zacząć go siać wcześniej, niż było planowane. Ale to też jeszcze się okaże.
Ciekawostka jeszcze taka jest, że przygotowując ten ciągnik do sezonu, tam sprawdzając wszystko, stwierdziłem, że jest dosyć duży stan oleju, poziom stanu, ponieważ było dużo ponad normą, ponad maksimum. Zadzwonili do serwisu, przyjechali wczoraj, no i okazało się, że 3 litry oleju więcej, no i też konsystencja tego oleju mi się nie spodobała. Od razu pierwsze, o czym pomyślałem, że coś nie halo z DPF-em i miesza paliwo z olejem. I wzięli próbkę i okaże się, czekamy na wyniki. Bardzo możliwe, że coś jest nie halo i trzeba będzie jakieś działania podejmować. To jest niestety bolączką zarówno w samochodach, jak i w ciągnikach z systemami właśnie redukcji emisji spalin. Często właśnie jakieś problemy mogą powodować. Często w samochodach osobowych się to dzieje. Niektóre auta mają tendencję do tego, że potrafią przepuszczać paliwo do oleju. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Ja obstawiam na 90%, że tak jest. Chyba że coś nie tak z głowicą albo z uszczelką. I to może być płyn, ale stan płynu jest zachowany. Niemniej, jak powiedzieli panowie z serwisu, jeździć, obserwować. No ja bym nie jeździł na przykład. Zmieniłbym olej i patrzyłbym jeszcze raz. Też nie mogę dojść ładu, bo nie ja tym jeździłem, Majka już nie ma. Nie wiem, kiedy był ostatnio zmieniony olej. Każdy mówi co innego, serwis też już sam nie wie. Nie wiem, jak to może być prowadzone, że oni nie są w stanie stwierdzić, kiedy był olej zmieniany. Ale dojdziemy ładu do wszystkiego. Jeśli ja już się będę na stałe tym ciągnikiem zajmował, to będę tego wszystkiego pilnował w miarę na bieżąco. Tu możecie zobaczyć na ścieżkach, jak bywa twardo. Macie szczęście, bo jeszcze na koniec dnia załapiecie się na fajne ujęcie, ponieważ Ed do mnie dołączył kwadrakiem, więc na jednym polu mamy Axiona i kwadraka. A ja sobie działam już na drugim kawałku. No i sprawa jest tego typu, że no, wygląda na to, że mamy spory problem, jeśli chodzi o Axiona, ponieważ przybyło jakieś 2 cm na skali, jeśli chodzi o olej, więc wskazuje to, że mamy spory problem. Tom właśnie dzwonił do serwisu, mają oddzwonić, ale wszystko wskazuje na to, że będzie musiał jechać na serwis.
Moim zdaniem nie ma sensu w ogóle go teraz używać, bo ten silnik dostaje po dupie. Gramy filmik. Dobrze to wygląda. Tak, wracając, moim zdaniem nie ma sensu go teraz używać i męczyć, bo dostaje maszyna mocno po dupie. Ale każą robić, to robię. No wiesz, że jak silnik się podda, no to mówi się trudno. Więc zobaczymy, jakie teraz będą kroki. Jak okaże się, że musi ten traktor jechać na serwis, to będą musieli nam coś dać na zastępstwo, chyba że coś wynajmiemy, bo no bez ciągnika ciężko. Zwłaszcza, że teraz robota rusza. Ale zobaczymy, co powiedzą. Już ostatni przejazd robię tutaj tylko wokoło. To muszę odebrać jeszcze od miedzy, bo tam trochę zostało trochę trawy, jakiegoś pyżu. Już godzina jest 17. Nie wiem, we dwóch będziemy działać, zobaczymy jak długo. Ale tu mówię, że chcę pojeździć trochę, bo cały dzień czekał na to, żeby pojeździć, aż w końcu się udało, bo przywieźli mu, znaczy nie przywieźli, przyjechała ta firma i mu tą oponę naprawiła. Dosyć późno, więc chcę trochę pośmigać, mi to oczywiście nie przeszkadza. Tu Claas ma na wyposażeniu uchwyt, który nawet w miarę dobrze się spisuje. Nie muszę mojego magnetycznego przywozić tutaj i montować. Ogólnie zdziwieni wszyscy jesteśmy, jak jest z wilgocią w glebie, że jest spoko, mimo tego jak bardzo sucho było. Nie wiem do końca, jak to pole idzie, bo tutaj jest trawa, tu jakoś to odchodzi na lewo, cholera wie. Trzeba to na czuja po prostu uprawić. Powiem wam, że jak posprzątana kabina, od razu inaczej się tym ciągnikiem jeździ, bo tak zawsze wskakiwałem tylko na chwilę na zmianę, to tutaj zawsze był syf. A posprzątane to jakoś troszeczkę inna atmosfera <laughs> w kabinie.
No teraz około 10 na godzinę. Ustawiony mam tempomat na 9,9. Ta skrzynia jest dosyć śmieszna, ciężko się do niej przyzwyczaić. I tutaj zmieniamy zakresy prędkości F1 i F2. Możemy sobie przepisać po prostu tempomat do jednej prędkości na uwrocie na przykład. Mamy wolno, szybciej i najszybciej. W sumie tak powinno być. Na tym średnim jest powiedzmy na dychę, a tutaj sobie zwalniamy, jest na 6. Sobie tutaj między zakresami, a wolniej, szybciej o każdy kilometr przesuwając joystick do przodu i do tyłu. Dziwne, że Claas był w stanie zrobić skrzynię bezstopniową dla ciągników takiej mocy, a John Deere tyle lat się męczył. Udało im się w końcu jakoś tą skrzynię udoskonalić, ten AutoPower, który ma teraz oznaczenie e-AutoPower i że już działa z większymi mocami, tam 400 koni chyba RK ma. A Claas już to wiele lat temu miał. Case nie ma bezstopniówki, Case ma podobny typ skrzyni jak ta E23 w John Deere, ale mimo wszystko jest troszeczkę lepszą skrzynią, bo nie jest tak agresywna, ponieważ kto jeździł tym E23 czy tam E21, w zależności od generacji, to każdy wie, że ta skrzynia jest dosyć agresywna i mocno szarpie. I to był jedna z przyczyn tego, że mamy właśnie Claasa i Case'a, a nie mamy John Deere'a. No i też problem jest taki, bo zamiast tego Claasa miał być RX 410 John Deere, ale one mają taki problem, że tam co tysiąc czy co 2000 godzin trzeba kupować cały zestaw gąsienic, które się zużywają bardzo szybko, a kosztuje to 12 tysięcy funtów. Cholera jasna. Tak byśmy teraz John Deere'em jeździli. Także w niektórych kwestiach John Deere się nie popisuje. Tu śmieją się ze mnie cały czas, bo ja nadal nie jestem fanem tego ciągnika i mówię, że no jeżdżę nim, ale niechętnie i za każdym razem się pytają, jak przekonałeś się? Ja mówię, nie. To jaki chcesz traktor? Ja mówię Fendta 1050 i się śmieją. <laughs> No bo tak, fajnie sobie powiedzieć i kupić traktor. Tylko że to kosztuje parę baniek, a ogólnie jeśli chodzi o ranking ciągników z tą mocą, to chyba ten Axion i tak wypada najlepiej. Tak mi się wydaje, raczej nic tańszego się nie kupi. Jeśli chodzi o gąsienicę, zależy na tym, żeby ciągnik miał gąsienicę. Chodzi o ugniatanie gleby. Staram się wyrównywać te pola możliwie najbardziej jak się da. Najgorzej tutaj na tych brzeżnych poprzeczkach. Tego robię tak, że po prostu parę razy przejeżdżam w poprzek, bo przejazdy wzdłuż niestety efektu takiego spodziewanego nie przynoszą. Więc trochę to trwa. Można by to było zrobić bardziej na odpierdziel, ale jednak zależy na tym, żeby to było zrobione w miarę spoko.
I wygląda to nie najgorzej. Górną poprzeczkę też musiałem troszeczkę więcej razy zrobić, ponieważ tam z kolei bardzo dużo chwastu było i... O, zobaczcie, jaka fajna ścieżka. Dużo chwastu było i syfu. A tak parę razy przejeżdżając, na pewno coś się trochę uda to wyrównać. Potem jeszcze dwa razy wzdłuż i będzie git. Mam nadzieję, że Ed doceni trudy. Mógłbym mieć w to, wiecie, wywalone. Jak Mike to robił w poprzednim roku, to tam przyjechał parę razy i tyle. A być może mi to przyjdzie sianie tego, więc wolałbym mieć lepsze warunki po prostu. Jak już ma się to pole, to trzeba o to dbać. Już jest 16:30, przepraszam, 18:30. Czekam tylko, jak Ed zadzwoni. Czy się zawijamy? On się przeniósł na ten duży kawałek, uprawił ten mały. Trwało mu to dosłownie 40 minut, no ale to przy tej prędkości i tej szerokości to w sumie nic dziwnego. Skończę najpewniej ten kawałek, zacznę może jeszcze tamten. Trzeba się będzie zawijać, nie ma co szaleć zbyt długo, jutro też jest dzień. A jeszcze trzeba spróbować może wam odcinek zmontować, jakbyście mieli ochotę obejrzeć jutro. To czemu nie? Im więcej jeżdżę tym ciągnikiem, tym bardziej się zaczynam przyzwyczajać. Już dawno nim nie jeździłem. To chodzi o wyczucie skrętu, wyczucie rozmiaru, momentu jak ta skrzynia łapie. Wszystkie takie małe rzeczy mają wpływ na płynność pracy. Mike jak nim jeździł cały czas, to już miał go dobrze wyczutego, więc... Dobra, będzie tego dobrego. Dochodzi 20. Jestem na ostatnim kawałku, znaczy w sumie teraz przyjechałem, żeby zostawić traktor, ale uprawiam ostatni kawałek. Zostało jeszcze parę przyjazdów, ale to już będzie na jutro. Nie ma co szaleć, zwłaszcza że pierwszy dzień jakiś zmęczony poza tym się czuję. Więc tak, zakończam. Dzięki za oglądanie z waszej strony. Mam nadzieję, że wam się standardowo podobało. Zobaczcie, jaka ta kabina teraz jest czysta.
W sumie nie mam jak wam pokazać, jak to wyglądało wcześniej. Mam w sumie może jakieś zdjęcia, jeśli znajdę na telefonie, to wam wyślę, bo był naprawdę syf. Od razu większa satysfakcja jeżdżenia w posprzątanym ciągniku. Wiem, że powtarzam się po raz trzeci, ale to już po raz ostatni. Także tak, ja dziękuję za oglądanie. Standardowo pamiętajcie o zostawieniu jakiejś aktywności. Dajcie znać, czy wam się podobał odcinek, czy taka forma wam się podoba z pozycji operatora tegoż Axiona, ponieważ wszystko wskazuje na to, że wiele najbliższych dni, tygodni, miesięcy spędzimy w tym ciągniku, jeśli nic nie ulegnie zmianie. Także ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!